I'm bleeding out. So if the last thing that I do for you.
Hej, hej ludziska, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Diablo 3. Lecimy do archiwum Kula.
Zbudowałem to wszystko, by prowadzić badania i eksperymenty. Stworzenie czarnego kamienia dusz było skomplikowane. Wiele w tym celu poświęciłem.
No i tak, posłuchaliśmy troszkę jego tam wywodów. Okej, mamy teleport.
Wygląda na to, że dotarłam tu w samą porę. Cesarz Hakan? Co tutaj robicie, wasza wysokość?
Wszyscy są. Doskonale. Wiedzcie, że udało mi się znaleźć Beliala. Mogę was do niego zaprowadzić.
A zatem władca kłamstw upadnie, gdy tylko odzyskamy czarny kamień dusz.
Wszystko w porządku, ale najpierw muszę znów stać się całością.
Będziemy gotowi do wykonania naszej misji. Nie zapominaj o swojej.
No dokładnie. Okej, lecimy, zobaczmy, zobaczmy.
Za tymi portalami znajdują się dwie machiny, które były zasilane moją krwią. Aktywuj je, używając zdobytych fiolek.
Ja zostanę i przygotuję rytuał. Uważaj na siebie.
No tak, musimy to dziadostwo aktywować.
Na pewno jesteś pod wrażeniem. Byłaś kiedyś w równie imponującym miejscu.
Szczerze, już kilka razy.
W moim klasztorze leżącym wysoko ponad chmurami, na najwyższym szczycie Iwogrodu.
No cóż.
O proszę, kogo my tu mamy? Kogo my tu mamy? Goblin. Świetnie, świetnie, kurczę, tyle rzeczy. To od razu na wejściu, zarąbiście. Dobra, 217 do zręczności, do czegoś tam, to mi nie będzie potrzebne, to też.
Kaldeum to zdradliwe miasto.
O, to jest super.
Czyżby to wpływ demonów, które ścigamy?
To jest super.
Zdrada rodzi się w ludzkich duszach nawet bez pomocy demonów.
Prawda, choć niektórzy mają silniejszą wolę.
Dobra, może pójdziemy teraz w prawo. O, mocniejsi? Troszkę. Tylko troszkę. Nic ciekawego w sumie nie wypadło.
Ha! Celne uderzenie!
Ja pierdzielę, ta postać jest cudowna, no.
Potrzebuję siły duchowej.
Łatwo nie będzie.
E tam. Łatwo. Łatwo będzie.
Wspaniale się rozwija.
Właśnie, jeszcze level to już w ogóle. W sumie ja na jedynce tego leczenia nawet czasami nie muszę używać, bo są naprawdę... Te potwory, nie wiem, czy one są takie łatwe, czy co, ale...
Mocarny przeciwnik.
Nie wiem, czy to przejdziemy? Przejdziemy.
Niech rozpęta się burza!
Oj. Czyżby dobra droga? Bardzo możliwe. <clears throat> O! No proszę. Pojawili się znienacka.
Zgadzamy się, że nastały trudne czasy. Ale naprawdę wierzysz, że za tymi wydarzeniami stoją Belial i Azmodan?
Tak, nadejdą dni końca.
Jest pierwsza miejscowa.
Możemy próbować, ale kula nie da się tak po prostu zabić. Przeklęta krew utrzymuje go przy życiu, z żył płynie mu piasek. Prześladuje nas jego śmiech. Pozostała nam jedna możliwość. Oddzielimy głowę od ciała i ukryjemy je w krainie cieni.
Dobra, zobaczymy. Może gdzieś tutaj jest przejście. Z powrotem. Jest skrzynia.
Kiedy krzyżowcy skończyli pobierać nauki, Akhan posłał ich na cały świat, by szukali sposobu na oczyszczenie serca Kościoła z plugastwa, które się w nim wylęgło.
Nie da się tego zrobić.
Kolejna skrzynia.
Nie wyznaczył im ponadto żadnego jasnego celu.
Rozwalimy tą elitę.
Niektórzy kapłani głosili, że krzyżowcy wysilają się na próżno, że nigdy nie uda im się wypełnić tej misji. Ale nie tak łatwo jest zasiać ziarno zniechęcenia w sercu krzyżowca.
Nie mam dość siły duchowej.
Oj, kurczę.
Krzyżowcy złożyli śluby, że poświęcą życie na poszukiwania. Nikt spośród wojowników i wojowników, wszyscy członkowie zakonu byli wojownikami o niespotykanej sile.
Dobra. Czyli tutaj nie mamy przejścia, no to nam jeszcze jedno miejsce zostało.
W mistrzowskim stopniu opanowali korzystanie z potęgi światłości oraz tajniki oręża, którym się posługiwali.
Idziemy w tą stronę. No i jest przejście, proszę bardzo.
Byli niezrównani, gdy idzie o samodyscyplinę.
Okej, mamy jeszcze jeden ten rygiel do otwarcia w takim razie, ale zobaczcie, ile ja tutaj mam tych rzeczy.
Wszyscy poprzysięgli wieść żywot krzyżowców, umrzeć.
Kurczę, muszę się tego pozbyć, bo znowu nie będę miał miejsca.
200 lat temu zabrali ze sobą swoich uczniów i wyruszyli do bagiennych krain na wschodzie.
Dobra, co to jest? Do zręczności 50, pancerz,
Wszelki słuch po nich zaginął.
zabicie potwora 19%.
Aż do dzisiaj.
Tak się właśnie zastanawiam, czy nie zmienić na to, bo to jest taka już, no, dość dobra zbroja. Jedno miejsce ma na klejnot. Dobra, zmieńmy sobie to. Ale udajmy się jednak do tego, do miasta. Udamy się do miasta i pozmieniamy to wszystko, przemielimy to. O, przynajmniej tak, naprawimy sobie ekwipunek. Dobra. No i pięknie, coraz więcej klejnotów, bardzo mnie to cieszy. Okej, mamy jeszcze jeden ołtarz. No, mam nadzieję, że tutaj też jakieś elity wpadną.
Giń pod falami wiecznego przypływu!
No, znowu to samo, co w poprzednim przejściu. No ale cóż. Dobra, co to nam wypadło? Kusza, ale to jest do łowcy, także nam się nie przyda.
Ha! Celne uderzenie!
Tu jest chyba to przejście.
Cóż za potężny przeciwnik!
Gdzie? Okej, tutaj też coś widzę ładnie wypadło. Mam nadzieję, że to już coś lepszego.
Siła cię zawodzi!
Jest jakieś przejście dziwne. Ale skrzynia ładna, duża, oła. Jakie potwory, ja pierdzielę. O, tutaj już widzę, że jest grubo.
Walka skończona.
No, patrzcie, ile ich jest, tych takich mocnych. Ja nie mogę.
Potrzebuję siły duchowej.
Dobra, spróbujemy ich zabić. Tutaj jest, tutaj on chodzi, ten elitarny. Dobra, jednego mamy. Jeszcze tych dużych.
Widzę wszystkie twoje słabości.
Aj, pięknie, pięknie, pięknie. Jest jakiś legendar.
Za mało siły, droga przede mną jest wyraźniejsza.
Proszę, proszę, dwie skrzynie.
Krążą plotki, że krzyżowcy powrócili i planują udać się na zachód.
Takie rzeczy?
Lecz kim są ci wysocy, jasnowłosi wojownicy?
Dobra, otwieramy. Jedna, druga.
W niczym nie przypominają tych, którzy 200 lat temu wyruszyli z Travincal na krucjatę, a mieszkańcy zrujnowanego miasta świątyń wietrzą podstęp.
Wow, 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 ho, ho. No nieźle. Oj, opłacało się tutaj iść. Dobra, czy coś jeszcze tu mamy? Już nie. Tego już mi się nawet nie chce zabijać. A, dobra, albo zabijmy tych i zobaczmy przynajmniej umiejętności. Co my tu mamy? O, to sobie weźmiemy. Aha, walka jest, nie mogę zatwierdzić. Dobra. Wow, tam Ojej, ile tam rzeczy.
Pokonaliśmy wiele przeszkód, lecz jeszcze więcej leży przed nami.
Zaraz to sobie ogarniemy.
Cieszy mnie, że stawimy im czoło ramię w ramię.
Tutaj nic na razie nie zmieniam, tu nie zmieniam. Tu tym bardziej, tu też. Dobra, patrzymy na ten ekwipunek, bo... Oho! Ile rzeczy, ile rzeczy, ja pierdzielę. Tutaj mamy legendę, zobaczmy, co to jest. Może coś akurat na mnicha będzie. Nadgarstki, co my tu mamy? 74 do zręczności i to jest świetne. I to jest świetne, kurde, super itemy, naprawdę super. Jestem bardzo zadowolony, jak na razie. Dobra. Lecimy dalej. Może znowu jakieś legendary wypadną, chociaż wątpię. A złota ile już w ogóle? No, już troszkę jest. Dobra, tutaj byliśmy, więc możemy iść w tą stronę. Okej, jest przejście kolejne.
Zobaczmy, może tutaj jest ten ołtarz. Byłoby miło.
Siła cię zawodzi!
Czy tu coś mamy? Tutaj też kolejne przejście. Kurczę, ale tego jest.
Potrzebuję siły duchowej.
Coś czuję, że jak na ten odcinek to już mamy dość legendarów.
Niech rozpęta się burza!
I raczej nie będzie ich więcej. Ale kurczę, rzeczy są naprawdę, naprawdę fajne.
Nie mam dość siły duchowej.
Dobra, zbierzmy kasę, idziemy dalej. Zobaczymy, co tutaj mamy. Może ołtarz? Taka długa droga prosta? Może i być.
Mógłbym pomóc wszystkim ludziom zostać Nefalemami i rozpocząć złotą erę. Ale moi bracia Horadrimowie nie potrafili zaakceptować. W końcu udało mi się odkryć tajemnicę kamieni dusz, które kiedyś nam, Horadrimom, przekazał Tyrael.
Jest ołtarz. Świetnie.
Są wspaniałe.
Zobaczmy. Zobaczmy, może coś tutaj będzie po bokach jeszcze ciekawego.
Zapieczętujemy zamki cienia za pomocą jego krwi. Zaś ją z kolei ukryjemy na pustyni pod wieczną strażą. Mogę tylko żywić nadzieję, że świat nie zapomni zła, jakie sprowadził Kul, i że jego krew spocznie na wieki pod niespokojnymi piaskami.
Czyli ten kul coś sobie, kurczę, nawrócił tutaj. Nie był taki miły.
Za mało siły duchowej.
Zobaczymy, zobaczymy, co tu z nim wyjdzie. O, jest skrzynia. Jakieś artefakty kolejne. Tu kolejna. Kolejne artefakty, dobra.
Zastanów się.
Tak. Wszystko wiemy. 226 pancerza. To mamy do wyrzucenia wszystko, jak na razie. No i jest ten terminus.
I nic więcej. Złoto, złoto. No i wsio. Dobra, mamy otwarte główne przejście. A więc co, lecimy do miasta.
Muszę wrócić.
Już nawet nie chce mi się tutaj iść na dół. Tylko zrobimy sobie szybką podróż. Lecimy do miasta, mielimy to wszystko i lecimy dalej. Jestem bardzo zadowolony jak na razie z tych przedmiotów. Ten sobie zmielimy, bardzo dobrze go zmielimy. Przynajmniej coś będzie, widzicie, tych ognistych, ognista siarka to się nazywa, tak? Tak. Także tych przedmiotów do craftingu, no trzeba to szukać po prostu. Trzeba te legendary szukać. I jak jakieś legendary są już nam niepotrzebne, to wszystko trzeba przerabiać.
To musi być portal cienia. Doprowadźmy to do końca.
No tak. O, zobaczmy, co my tu mamy.
Horadrimowie uczynili to, by zamknąć moje ciało. Musieli być bardzo rozsierdzeni.
Nie mogli cię zabić, więc co innego im zostało?
O, zawsze brakowało im wyobraźni.
Giń pod falami wiecznego przypływu!
O, jest elita. Czyżby legendar się szykował kolejny? Zaraz to sprawdzimy. O, dawaj, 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 dawaj.
Potrzebuję siły duchowej.
No niestety, no niestety, ale przynajmniej mamy rubin. Rubiny zawsze spoko. Tam zwykłe części są, ale to... Tego to ja już mam, ojej, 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 jeszcze trochę. Dobra, tutaj nie mamy przejścia. Także musimy się cofnąć.
Niech rozpęta się burza!
Dobra, idziemy tutaj. A nie, dobra, do góry, bo tutaj jest ślepy zaułek. No i jest level, pięknie. Dobra, ogarnijmy za ten czas, co my tu mamy.
A, jeszcze coś mi bije. Ekwipunek umiejętności. Zobaczmy na 30. Zwiększa zadawane przez ciebie obrażenia o 4% za każdego wroga w promieniu 20. Zadaje dodatkowe 20% wszystkim oślepionym, zamrożonym i ogłuszonym przeciwnikom. To jest spoko. Niefizyczne o 25%. Ja sobie wezmę to, bo ja tym sprintem mogę zdziałać cuda. Na krótki czas zostaje zwiększona premia do obrażeń. Pobliscy wrogowie otrzymają większe obrażenia. A spróbujmy. Spróbujmy, czemu by nie? To sobie zostawmy, to też. Tutaj run nie ma. Dopiero po 30 levelu widzę te runy jakieś tam lepsze są. Ale poczekamy, poczekamy.
Walka skończona.
Pięknie.
Walka skończona.
Wiecie co? Myślę, że to ulti jest dobrą sprawą. Tak. To ulti jest świetne. Jak na razie najlepsze. I z tą runą jest naprawdę ok. Gdzie my idziemy, nie wiem.
Ha! Celne uderzenie! Prosisz o rzecz niemożliwą.
Mamy znaleźć jego ciało. O proszę, proszę, jakieś rzeczy tutaj jednak się sypią.
Giń pod falami wiecznego przypływu. Za mało siły duchowej.
Dobra, idziemy tutaj. Może coś tu znajdziemy, może coś znajdziemy, bo nie chce mi się, kurczę, patrzcie jaki kawał cofać. W sumie tam wszystko odkryłem, więc... To mamy złoto, to mnie nie interesuje.
Walka skończona.
Takie drobniaki to się już, wiecie, no nie opłaca cofać nawet. Skrzynia. Skrzynia z chęcią. No to co, no to jeszcze nam zostało tam przejście do góry. Bo tu nie ma nic. Dobra, weźmiemy, o widzicie, i przynajmniej wziąłem to złoto. Jest. Jest jego ciało. Ale musimy, widzę, powalczyć jeszcze, zanim to weźmiemy. Dobra, zamrozimy i bijemy, zamrozimy i bijemy.
No i świetnie. Gdzie są moje legendary? Czemu nie ma legendarów? Ja się pytam.
Kul wyśmiewa każdy mój krok. Próbowałem zatkać mu usta, ale nigdy nie przestaje gadać. Bawią go te drwiny. Nie dam się złapać w pułapkę, nie ulegnę mu. Już nie mogę się doczekać ciszy, która zapadnie, gdy bezpiecznie schowam głowę.
Lanina mnie męczy.
Nie mogę.
Kurczę, szkoda, że Templariusz tego nie może wziąć. To jest bardzo fajny przedmiot. Patrzcie, plus 115 do zręczności. To jest zwykły, zwykły przedmiot. Ja pierdzielę. No ale dobra, nie będziemy go brać, bo mamy no dość, dość spoko przedmiot inny. A to, co to jest? Rzadki amulet, do witalności i tak dalej. To może damy temu.
Przyda się.
No. Damy naszemu templariuszowi, będzie ok.
Ta pustynia zieje złem i nienawiścią. Aż dziw bierze, że
Mam ciało Kula.
Rozpoczynam rytuał, ale ostrzegam cię, Kulu. Lepiej, żebyś nas nie zdradził.
Otaczają cię zdrajcy. Jestem najmniejszym z twoich zmartwień. Skup się, Leo. Już wkrótce. Jeszcze chwilę. Jeszcze tylko chwila. Już prawie. Tak! Krew we mnie buzuje. Cuchnące powietrze wypełnia me zniszczone płuca. Znowu żyję.
Proszę bardzo.
Proszę bardzo.
Wypełniliśmy naszą część umowy. Daj nam zatem kamień dusz, Kulu.
Dobrze, umowa obowiązuje. Szybko do mojego sanktuarium.
<laughs> Dobra, mamy wejść do jego sanktuarium, komnata czegoś tam. Nie wiem właśnie, czy iść, czy nie. Albo nie, wiecie co? Pójdziemy sobie tam do tej komnaty w następnym odcinku. A tymczasem ja się tepnę do miasta.
Wracam do miasta.
I zrobimy sobie co? Posprzedajemy przedmioty. Posprzedajemy przedmioty. Znaczy posprzedajemy, poprzerabiamy na odzysk. Opróżnimy ekwipunek i się tam cofniemy. No. No i jest okej. Dobra, kochani, słuchajcie, to było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, łapa w górę, no i do zobaczyska w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!